Cześć, witam w kolejnym odcinku z zdrapkami irlandzkimi. Dzisiaj przychodzę do Was z takim odcinkiem za łączną kwotę szesnaście euro. I mam tutaj trzy zdrapki krzyżówki za trzy euro oraz dwie zdrapki bingo, jedną za trzy, drugą za cztery. Tą tutaj różową, którą bardzo lubię zdrapywać. Także dzisiaj taki zestaw zdrapek. Mam nadzieję, że coś fajnego tutaj wpadnie. Oczywiście zdrapki zacząłem już zdrapywać, żeby było szybciej. No i zapraszam Was, kochani, do oglądania. Trzymajcie mocno kciuki. No i zaczniemy sobie nasze zdrapywanie od zdrapeczki, od krzyżóweczki, którą mam w trzech sztukach. Więc zobaczymy, czy coś się uda tutaj wydrapać. Szukamy literki Y. Y niestety nie jest tutaj. Dalej mamy M. M było tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Dalej mamy Q, ale Q chyba nigdzie nie widziałam. Dalej mamy literkę G. G jest dwa razy w krzyżówce, na, w bonusie, przepraszam. No ale bonus już nam odpada z racji tego, że została ostatnia literka, a brakuje nam dwóch do bonusu, więc tutaj niestety nic już nie wpadnie. Literka T, no właśnie. A jeszcze brakowało E. Także sprawdzimy sobie, czy ta literka T nam coś tutaj zmieni. No ale chyba niestety nic. Czy mam tu jakieś słowa ułożone? Tutaj mamy jedno, tutaj mamy drugie. Nie było V, nie było E, nie było R. No i niestety.
Kochani, jest wygrana na tej zdrapce. Znalazło się trzecie słówko, bo tutaj nie zdrapałam literki T, więc tutaj mamy jedno, tutaj mamy jedno, tutaj mamy drugie, no i tutaj jest trzecie, więc za trzy słówka mamy trzy euro zwrotu. Także ta zdrapeczka na szczęście się zwróciła, także jest fajnie.
No i przechodzimy sobie do kolejnej zdrapki, do zdrapeczki bingo i tutaj szukamy dwójki i czternastki. I sprawdzamy. Dalej dziesięć i trzydzieści cztery.
Dalej. czterdzieści trzy i siedem. Tu nam brakuje siedemdziesiąt cztery do linii. czterdzieści pięć. Czy gdzieś było? Tutaj jest. Czwórka. O, jest linia. Jest linia za trzy euro. Tutaj. Ok. pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt osiem. czterdzieści sześć. No ale mamy tylko jedną linię. Także tutaj mamy ten mnożnik, gwiazdka, gwiazdka. Gdzie była gwiazdka? Gwiazdka jest tutaj. Gwiazdka nam żadnej linii tutaj nie robi. Gdyby robiła, to ta wygrana byłaby podwojona. I sprawdźmy sobie, czy znajdziemy taki woreczek. No nie ma. No tutaj była stówka, także na tej zdrapce jest zwrot, bo to jest linia za, za trzy euro. Dobra, to pierwsza zdrapka wygrana. I przechodzimy sobie do kolejnych. Krzyżóweczka. G. G potrzebowaliśmy w poprzedniej, a w tej to nie wiem, czy to nam się do czegoś przyda. Dalej L. Tutaj do bonusu brakuje tylko U, więc fajnie by było, jakby wpadło. Wpadło. L, L. Jest U. O, super bonus. Bonusem wygrywa zdrapkę, więc już mamy drugą wygraną. Drugą już wygraną zdrapeczkę. Aby było coś więcej niż, niż zwrot. Tutaj jeszcze jest U. Dobra. Dalej mamy I. Tutaj jest wyraz.
Tutaj jest, zobaczmy sobie, czy jest w ogóle, czy jest więcej tych wyrazów. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi. I nie widzę, żeby gdzieś był trzeci. Chyba nie ma. H. H? Tak, H. H jest w gwiazdce. No ale to już nam tutaj nie robi żadnej dodatkowej wygranej. Nie było R, nie było D, nie było A, nie było Y. Tak więc niestety zostajemy tutaj z dwoma wyrazami, a wygrana jest w bonusie. I sprawdźmy sobie, co to za wygrana. No, jest piąteczka. No ale fajnie. Zawsze to coś. No i przedostatnia zdrapeczka na dzisiaj. Szukamy szczęśliwych liczb. siedemdziesiąt i dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy od razu widzę. Czy gdzieś jeszcze? dwadzieścia trzy i siedemdziesiąt. No siedemdziesiąt jest jeszcze tutaj. Dalej. Sprawdźmy sobie od dołu. cztery i czterdzieści. Czwóreczka. Tu jest czterdzieści. Czwóreczka. Dobra, dalej. siedemdziesiąt jeden. No czterdzieści sześć mamy tutaj. czterdzieści sześć i siedemdziesiąt jeden. I siedemdziesiąt jeden jest tutaj na samym dole. Dobra, dalej. siedemdziesiąt dziewięć i czterdzieści pięć. siedemdziesiąt dziewięć i czterdzieści pięć. Tu jest czterdzieści pięć. Tutaj jest czterdzieści pięć. No oczywiście z każdej strony gdzieś tam nam czegoś brakuje.
Tu jest siedemdziesiąt dziewięć. No i tutaj na dole już nie ma. Dalej. osiemdziesiąt pięć i siedemdziesiąt pięć. No jest linia, jest, już ją widzę. Jest zwrot na tej zdrapce, jedna linia tutaj w tym okienku daje nam cztery euro zwrotu, więc to jest, na tej zdrapce już mamy co najmniej zwrot. Może jeszcze coś tutaj dołożymy, zobaczymy. siedemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt pięć. Dalej. dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia osiem. U samej góry. pięćdziesiąt trzy nie ma. No i tutaj już nie ma. Dalej. pięćdziesiąt osiem i trzy. Tutaj mamy trójeczkę. pięćdziesiąt osiem nie ma. Tutaj jest pięćdziesiąt osiem. No i tutaj na samym dole mamy trójeczkę. Dwie ostatnie. Uwaga, uwaga. Mamy pięćdziesiąt dziewięć. Czyli brakuje nam dziewiątki do drugiej linii. Byłoby fajnie, jakby wpadła. pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć. Tam już dalej nic się raczej nie utworzy. Trzymajcie kciuki, aby była dziewiątka. Uwaga, uwaga. No nie, jest jedenaście. Jedenastka nam tutaj nie dołoży żadnej wygranej, ale zwrocik jest. Sprawdźmy sobie jeszcze raz. Tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj też nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj, no i tu jest ta jedna linia, także na tej zdrapeczce mamy zwrot. Tutaj szukamy dwadzieścia trzech takich samych kwot, żeby wygrać dwadzieścia pięć euro, no ale to się nie stanie, no bo nie ma takiej wygranej jak dwadzieścia pięć plus cztery. Także kolejna zdrapeczka przyniosła zwrot. No i przechodzimy sobie do ostatniej krzyżóweczki. Tutaj do bonusa również nam brakuje tylko R. Ale R by też nam tutaj kilka słówek chyba utworzyło, bo tutaj, um, tutaj mamy jedno słowo. Tutaj R by nam utworzyło drugie, trzecie i czwarte. Czyli pięć i pięć to by nam utworzyło dyszkę.
Zobaczymy. Tymczasem mamy C. No nawet więcej by nam zrobiło słów, więc już raczej na pewno nie będzie. J. J nie widziałam. J niestety nie widziałam. M. M jest tutaj. No i to wszystko. Dalej mamy T. To jest w gwiazdce. Nie było A. No i O. I tutaj mamy słówko utworzone. W bonusie, co by było w bonusie? W bonusie byłoby sto euro. A tutaj co my mamy? Więc tak, i nie było, nie, przepraszam, i było, ale nie było A. Mamy jedno słówko, drugie słówko. R, Y nie było, K, K nie było, było O, no ale to O nam tutaj nic nie tworzy. No chyba nic z tego nie będzie. Chyba nic tutaj nie dołożymy do tych wygranych. Wychodzi na to, że ta zdrapeczka jest przegrana.
Tak więc, moi drodzy, podsumowując dzisiejszy odcinek, na pięć zdrapeczek przegrała tylko jedna. Jedna krzyżówka przegrała, no ale cztery aż wygrały, także wynik ilościowy jest całkiem fajny. Mogę wręcz powiedzieć, że bardzo fajny, no bo cztery na pięć no to jest fajny wynik. No a zdrapeczki przyniosły takie wygrane jak tutaj w zdrapce bingo był zwrot, tutaj jest jedna linia za cztery euro. Tutaj na tej zdrapeczce na krzyżówce był bonus pięć euro. Tutaj w bonusie mieliśmy pięć euro. No i tutaj na tej zdrapce bingo za trzy euro, tutaj był zwrot, tutaj była jedna linia też za trzy euro, no i ta zdrapka, gdzieś to słówko odnalazło, tutaj również był zwrot, także na wydane szesnaście euro zwróciło się piętnaście, więc no powiedzmy sobie, że jest nieźle. cztery na pięć wygrane, no to jest no fajny, fajny, bardzo fajny wynik ilościowy. Tak więc, kochani, z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, a jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz jakiś fajny komentarz. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, również Was zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnych odcinków ze zdrapkami irlandzkimi. A na dzisiaj się z Wami już żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru oraz wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Pa, pa!